Hejka kochani, witam Was w następnym już odcinku Manifestu Pokojowego. Dzisiaj będziemy rozmawiać o odpuszczaniu. Mówiąc odpuszczanie, mam na myśli nawet nie sytuacje życiowe i nie mam też na myśli zirytowanego, dobra, ja mam wyjebane, tylko takie szczere, wewnętrzne, najwyraźniej tak jest. Mam wrażenie, że bardzo dużo problemów też takich emocjonalnych w naszym pokoleniu bierze się z tego, że mamy zawsze oczekiwania i zawsze wobec siebie oczekiwania i jakieś wzorce. Jest mnóstwo wzorców, do których tak czuć powinność, żeby się stosować, przez co wchodzimy często w system samooceny, takiej na bieżąco, nie? Jakby przez cały dzień jest obserwator naszego zachowania, który krytykuje i który nawyk oceniania samego siebie, a przez nawyk oceniania samego siebie wychodzi też nawyk oceniania innych. No i tak w drugą stronę, nie? Przez nawyk oceniania innych oceniamy też sami siebie. I właśnie mam na myśli to odpuszczenie krytyka wewnętrznego. Że odpuszczanie może się pojawiać w sytuacjach i kiedy ja zrobię coś, co wydaje mi się takie kurde trochę... I przeklnęłam, no. No i okej. Coś, co wydaje mi się takie niezręczne. Jakby... O Jezus, cringe, nie? Nie wiem, czy tak się jeszcze mówi. Ale w tej sytuacji mówisz, no tak powiedziałam, no i okej. Po prostu tak rozegrałam sytuację, jak najlepiej wiedziałam, jak rozegrać sytuację. Postanowiłam się nią nie stresować, po prostu wejść tam i no, puszczam trochę wodze. Tak zrobiłam, sytuacja już się skończyła, to już nie ma znaczenia, jak to się zachowywał. A nawet nie o to chodzi, no znowu. Jakby okej. Okej, tak wyglądała sytuacja. Podam jeszcze przykład tego, jak jest na większą skalę trochę, jak dzieją się sytuacje, które chcielibyśmy, żeby wyszły inaczej i mieliśmy plan w głowie, jak sytuacja będzie wyglądać i wyszła kompletnie inaczej, to to nie jest sytuacja zepsuta, to jest sytuacja, która po prostu tak wyszła, nie? Tak, tak wyszło. I okej. To jest y, duży temat u mnie ostatnio. I ogromnie mi pomaga.
Że w sytuacji, w której normalnie bym zrobiła całą analizę, jak ja siedzę, jak ja wyglądam, jak ja się prezentuję i co mogą sobie pomyśleć ludzie dookoła, czy ja nie wyglądam na nienormalną. Po prostu w to nie wchodzę i stoję tak jak stoję, bo stoję tak jak stoję. Odzywam się w sposób, w który się odzywam, ponieważ w ten sposób się odzywam. I wychodzę raczej z takiego miejsca obecności i przeżywania sytuacji na bieżąco, niż odgórnego krytyka. Nie mam odgórnego krytyka, mam pierwszoosobowe patrzenie na sytuację. Jakby reaguję w sposób dla mnie naturalny i nie zastanawiam się, czy ja reaguję dobrze, czy ja reaguję źle, czy ja się odzywam dobrze, czy ja się odzywam źle. Po prostu tak reaguję, bo tak reaguję. I to naprawdę czasem jest tak proste. I ja zauważyłam, jak na przestrzeni lat, a szczególnie ostatnio, mi po prostu akcje społeczne przychodzą mi z lekkością. Ja się nie zastanawiam, jak wyglądam. Nie boję się postawić moich granic. Nie zastanawiam się, co ktoś sobie pomyśli, jak ja powiem, że ja tego nie lubię, że mi się to nie podoba, że ja nie chcę tutaj być, jak po prostu się nie stawię gdzieś, jak powiem, nie mogłam być, ponieważ się nie czułam dobrze. Nie zastanawiam się, jaka będzie reakcja ani moja, ani społeczeństwa, bo to też jest ze sobą sprzężne. Nie zastanawiam się nad tym, jaka będzie reakcja. Po prostu tak się czuję i z tym wychodzę. Ja mam chill. Przekazuję moje emocje w sposób spokojny, ponieważ ja nie, nie czuję potrzeby, żeby się bronić, żeby bronić to, jak ja się zachowuję. Tak to wygląda z mojej strony. I czekam trochę na odpowiedź społeczeństwa. Społeczeństwa, no osoby prędzej w interakcji, z którą jestem. Albo nawet i nie. Jakby tak rozegrałam tę sytuację. No nie mogła ona być rozegrana w żaden inny sposób, bo tak została przeze mnie rozegrana. No, to nie jest sytuacja rozegrana dobrze, źle. Po prostu to jest sytuacja rozegrana i tyle. Nie ma, nie ma już tego ścisku oceny. Tylko odpuszczasz. Wychodzisz z tego, z tej rozmowy i kurde, ściska cię gardło, nie? Bo parę tekstów było tak dziwnych z twojej strony. Kurna, co oni sobie musieli pomyśleć autentycznie? Skąd masz wiedzieć? Może właśnie ujęła ich twoja lekkość przekazu. Na przykład. Życie nie musi być stresujące, nie? Szczególnie jak My po prostu wychodzimy z sytuacji i już mnie nie ma w tej sytuacji, więc ja nie muszę nad nią rozmyślać, rozpamiętywać jej, zastanawiać się, czy to, jak się wtedy zachowywałam, zaważyło na tym, co teraz jest. To nie ma sensu, takie rozpatrywanie ym, zaprzepaszczonych opcji, ponieważ może gdybym użyła innego sformułowania w tym zdaniu, to y, odbiór byłby inny i na pewno by wtedy zadzwonił. Nie, nie zadzwoniłby. Taka była energia, która się zmanifestowała w ten sposób. Tak to miało wyglądać. Sytuacja jest taka jest, ponieważ taka jest. Nie ma sprawy, nic się nie dało zrobić. Nic nie można było zrobić lepiej. Ani gorzej. I tak samo jak potem przychodzą sytuacje życiowe i coś się nie uda, coś jest twoją winą. Naprawdę łatwość, z którą ja się przyznaję do winy, od kiedy zauważyłam, że to nic się nie stanie, nie? To mamy tak ewolucyjnie trochę wbudowane, że ja przyznając się do winy, narażam się na niebezpieczeństwo. Nie, nie do końca. Faktycznie. No tak, no to była moja wina. Niedopatrzenie. No przepraszam, zwrócę na to większą uwagę następnym razem. Faktycznie, no tak powinno być. No widzę, widzę. I proszę bardzo. Nie ma sprawy. Ja sobie wybaczyłam. Nic się nie dzieje. Nikomu krzywda się nie stała. Jak się stała, to na pewno da się to naprawić. No oczywiście ja nie mówię o jakichś ekstremalnych przypadkach. Już nawet nie będę wymieniać wszystkiego, co się złe dzieje. No tylko ktoś został potraktowany niesprawiedliwie w jakiejś małej sytuacji. Te małe niesprawiedliwości da się rozwiązywać, nie? Jakby każda sytuacja jest sytuacją docelową, z której da się wyjść w tą, w tę czy w tamtą stronę. To nigdy nie jest sytuacja bez wyjścia. Nigdy nie jesteś tak naprawdę w niebezpieczeństwie. Jak stracisz tą pracę, to faktycznie będzie to kurde kiepskie i na pewno lepiej się starać, ale też łatwiej się stara, jak ma się przestrzeń na spokój. Jak się jest spokojnym, to rzeczy po prostu lepiej wychodzą, nie? Ja sobie odpuszczam, mam prawo do błędów, mam prawo, jest, no, każdy mój ruch nie może być perfekcyjny jak w filmie Laleczka po prostu. No nie da się tak żyć i po co tak żyć? Właśnie sensem jest to, że jestem tutaj, że mogę tego doświadczać i że mogę wykonać te ruchy, które potem mogę um, odbierać w ten czy w tamten sposób. Jakby fajnie. Jakby wszystko, co jest dobre, jest dobre, ponieważ po prostu jest.
Cieszę się, że mam świadomość do odbierania. W buddyzmie, w medytacjach jest we wstępie taka linijka. Kocham. Jest moja ulubiona ze wszystkich rzeczy, najulubieńsza na, na całym świecie. Wszystkie myśli są mądrością, a nie, wszystkie dźwięki są mantrami, a myśli mądrością tylko dlatego, że mogą się wydarzać. I tyle. Sytuacja jest w sumie zawsze do naprawienia, jeśli w ogóle jest jakaś tam nadszarpnięta, też nie lubię w ogóle tego określenia, jakby sytuacja jest jaka jest. No, zawsze da się wyjść, a jak się wychodzi ze spokoju i przyjmujesz tą sytuację taką, jaką jest i wychodzisz z tego spokoju w rozwiązywaniu jej, to, to może wtedy pójść tylko dobrze, człowieku. Tylko do przodu. Wychodząc ze spokojem i uznając każdą sytuację nie jako ja jestem teraz u zepsutego celu, tylko jakby w takim jestem teraz punkcie wyjścia. Punktem wyjścia jest zawsze sytuacja, w której ja się znajduję w tym momencie. To jest akurat jeszcze a propos tu i teraz. Jakby ja wychodzę z tej sytuacji, ja do niej nie przychodzę, bo się też nawet nie wychodzę. No, jestem w tej sytuacji i ja chcę, żeby ona była rozwiązana z energią miłości, zadowolenia wszystkich i ogólnej harmonii i spokoju, więc z tą energią ją przyjmuję i z tą energią będę wychodzić. I to jest naprawdę niesamowite, jak można sobie uświadomić swoją siłę sprawczą w takich sytuacjach, bo nam się wydaje, że my jesteśmy w strasznej, wielkiej sytuacji, która jest przytłaczająca i okropna i my możemy tylko małe groszki po prostu uciec i ratować tylko siebie. No a to tak nigdy nie wygląda. Jak sobie uświadomimy, że my możemy się komunikować i że każda sytuacja, w której się znajdujemy, to jest sytuacja stworzona przez to, z jaką energią ktoś w nią wszedł. Każda sytuacja została stworzona przez człowieka, który się wypowiedział. No to ja też mam przestrzeń, żeby się wypowiedzieć i właśnie może moja energia coś zmieni teraz, żeby ta sytuacja mogła być dobra. I to nie ma znaczenia, czy mi się zatrzęsie głos, jak to mówię, albo czy będę wyglądać, albo brzmieć głupio. Podchodzisz z, z pewnością siebie, na spokojnie, mówisz, co masz do powiedzenia. I szczególnie jeśli to jest dążenie ku dobru, to nie ma się czego obawiać. Po prostu ześlizgnie się z języka, mówię wam. No. Więc to jest to. W podsumowaniu zachowanie spokoju w każdej sytuacji. Nawet nie w każdej sytuacji, jakby wiadomo też, że nie chodzi o to, żeby wyciszać swoje emocje, tylko pozwolenie sobie na odczuwanie tych emocji i powiedzieć boję się i nie katować się za to, że się boisz, ponieważ dlaczego ja się w ogóle boję tak głupiej sytuacji, co jest ze mną nie tak, tylko no boję się, no.
Normalna rzecz. No mam prawo się bać, jasne. No boję się i to jest okej. Pozwalam sobie się bać. I tak faktycznie wejść nawet w tą emocję i takie proszę, teraz stwarzam przestrzeń na strach, mogę się bać, ile, ile wlezie, nie ma sprawy. No to zauważycie, że, że to się wtedy wszystko minimalizuje, wycisza i nagle strach znika i ustępuje uldze i spokojowi. Ja wiem, że mam jakieś nadzieje na tą sytuację, ale też wiem, że ona koniec końców się wydarzy sama z siebie. Ale ja patrzę w dobrą stronę, no patrzę, patrzę tam, gdzie chcę jechać, a nie na wypadek. Jest no, to z mamą dzisiaj rozmawiałam, też wam powiem, że jest taka zasada, że jak się wda w wypadek samochodowy, no to nie możesz patrzeć na to, gdzie auto jedzie, tylko musisz patrzeć tam, gdzie chcesz wyjechać, żeby jednak nie wejść w stłuczkę. No i to jest ta sama sytuacja w życiu. Nawet to warto sobie zwizualizować i poczuć się faktycznie, jakby się było w tym aucie i patrzysz na to, że zaraz będzie stłuczka, zaraz po prostu auto o auto, ale patrzysz tam w drugą stronę i widzisz, że tam jest pole z niebem i tam jest przestrzeń, w którą możesz wjechać i po prostu tam jedziesz, tam się nakierowujesz. I na tym się skupiasz i jedziesz w tę stronę. No to wtedy wyjedziesz na pole, nie będzie wypadku. To nie wiem, czy to jest aż tak proste w tam, no wiecie, w skrócie myślowym. Więc to jest to. Odpuszczenie i poczucie przestrzeni na, na siebie. No. No dobra. To wszystko ode mnie. Buziaki dla was. I no, no co, no jesteśmy w kontakcie. Dajcie mi znać, co myślicie na ten temat i na inne tematy. I buziaki. Dobrego dnia, wieczoru, nocy.